Modlitwa na rozpoczęcie rekolekcji. O Najświętsza Matko, kocham Cię mocno jako własną matkę. W Twojej świętej obecności oddaję Ci te dni przygotowania do oddania dla uczczenia gwiazd, jakie zdobiły Twój niebiański płaszcz. Proszę, oręduj przez te czterdzieści sześć dni za mną, za tymi, których kocham i w intencji, podaj tu swoją intencję. Okaż mi miłosierdzie, jakie okazałaś świętemu Juanowi Diego, którego uczyniłaś swoim pośrednikiem. Proszę, daj mi czyste i szlachetne serce, takie jak Twoje, bym ukoił swój ból i wzmocnił ducha, doznając tego samego pocieszenia, które przed wiekami otrzymał od Ciebie Juan Diego, dzięki pełnym miłości słowom, jakimi go obdarowałaś. Posłuchaj i weź to sobie do serca, mój najmilszy synu, że to, czym się martwisz, że to, co cię trapi, jest niczym. Nie pozwól, by smuciło się twe oblicze i twoje serce. Nie bój się żadnej choroby, ani niczego, co rani i boli. Czyż ja, twoja matka, nie jestem tutaj? Czyż nie jesteś w moim cieniu i pod moją opieką? Czyż nie jestem źródłem twojej radości? Czyż nie jesteś otoczony mym płaszczem w objęciu mych ramion? Czyż potrzebujesz czegoś więcej? Gwiazda trzydziesta czwarta. Śmiałość. Życie w trawiącym ogniu Trójcy Świętej oznacza, że człowiek nie zazna spokoju, jeśli nie będzie głosił dobrej nowiny.
Święty Paweł tak mówi o potrzebie miłującego serca. Biada mi bowiem, gdybym nie głosił Ewangelii. Ukształtowana przez boskiego garncarza na podobieństwo Boga dusza ludzka nie może przestać pragnąć, by wszyscy ludzie zostali zbawieni i aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem. Jeśli w człowieku nie płonie ogień ewangelizacji, to znaczy, że coś cielesnego i światowego przesłoniło w nim ogromne światło Ducha Świętego, który w nim mieszka i który zawsze aktywnie i twórczo działa dla rozprzestrzeniania Królestwa. Jeśli będziemy świadomi i posłuszni Jego natchnieniom, czasem odczuwanym jako inspirację, czasem jako dokuczliwy dyskomfort, zaczniemy słowem, czynem i modlitwą dzielić się ze światem nieprzebranym bogactwem Boga i Jego Kościoła. Pokusy strachu, poczucia bezpieczeństwa, osądu, złości, dumy, one nie mogą zniechęcić nas do tego, byśmy odłożyli na bok poczucie własnego komfortu i podjęli konieczne ryzyko dla ratowania ludzkich dusz. Świat pełen jest zagubionych, błąkających się ludzi, którzy ścigają cienie wiodące ich na zgubę. Niewielu wie, po co właściwie istnieje. Bez autentycznych świadków i śmiałych ewangelizatorów takie osoby nie mają przyszłości i nie ma jej także Kościół katolicki. Dobrze to zapamiętaj. Skuteczne świadectwo może pochodzić jedynie od kogoś, kto jest w osobistej i żywej relacji z Jezusem. Jak głosi sam Jezus: wyszedłem od Ojca i przyszedłem na ten świat. My także, by mieć moralne prawo, autentyczną wiarygodność i Bożą moc do działania jako świadkowie, musimy być w stanie powtórzyć: jestem od Ojca i przyszedłem powiedzieć wam, co widziałem i słyszałem. Amen.